Pan Bóg. Pan Bóg jest święty. No to... Już to mówiłem przecież. Pan Jezus. Pan Jezus. Paweł, Piotr?
Mikołaj.
Ksiądz. Robili bardzo dużo dobrych uczynków. To takie coś, że ktoś ma tu takie żółte.
O kimś takim, kto jest bardzo dobry.
Wpadają na różne pomysły. To taka osoba, która jest bardzo dobra i nie ma grzechu. Kiedy ktoś jest bardzo dobry i, i innych kocha.